Witajcie w kolejny piątek. Temat numer jeden tygodnia to niestety awaria gazociągu, e, która pozbawiła dostępu do gazu sporą rzeszę mieszkańców Bytomia. Drugi dzień Polska Spółka Gazownictwa e, usuwa tą awarię. Dzisiaj mają te prace się zakończyć, ale oczywiście będziemy Was na bieżąco informowali w tym temacie. Dziś raniutko nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej. Jeden punkt, przesunięcie środków na naprawę dachu sali sportowej obiektu G K S Rozbark, trzysta siedemdziesiąt tysięcy. Mamy już w tym układzie dopięte wszystkie formalności, więc mam nadzieję, że szybko te prace się rozpoczną. Kolejny skwer w Bytomiu ma swojego patrona, Roman Kostrzewski, wokalista zespołu Kat, z inicjatywy mieszkańców i Młodzieżowej Rady Miejskiej jest patronem właśnie takiego skweru. Jak informowałem Was wczoraj, niestety nadal nie mamy pełnej kwoty na zakup podręczników dla dzieci, tej kwoty, która powinna trafić do nas z ministerstwa, ale nie będziemy już dłużej czekać. Wykładamy pieniądze gminne, tak aby nasze dzieci miały pełny dostęp do podręczników i do ćwiczeń, bo przecież zamykamy już drugi miesiąc roku szkolnego i nie chcemy dłużej czekać. Ruszyły kontrole w niepublicznych placówkach oświatowych, przedszkolach i szkołach. Niestety w ostatnim czasie i w przestrzeni medialnej, i do nas docierają informacje o wielu nieprawidłowościach, a to ogromne pieniądze, więc będziemy to zorganizowaną, zorganizowanym sposobem kontrolować. Duże utrudnienia przy cmentarzu, jak wiecie, Dzień Wszystkich Świętych się zbliża, szczególnie utrudnienia wystąpią przy ulicy Piekarskiej, która jest w całkowitej przebudowie, jak już pewnie widzieliście, dlatego zachęcam Was, abyście skorzystali z busa T trzydzieści osiem, którym można dojechać w to miejsce. No i na przykład z parkingu, który dla Was zorganizowaliśmy przy państwowych szkołach budownictwa, tak aby ułatwić Wam dostęp, mając świadomość prowadzonych tym, tam prac. Oczywiście przypominam się, że będziemy kwestowali na bytomskich cmentarzach, więc nie omijajcie ludzi z puszkami, wrzućcie tam parę złotych, na pewno to bardzo dobra inicjatywa. No i przed nami weekend. Nasi hokeiści grają z drużynami z Torunia i z Gdańska. No i co najważniejsze, nie zapomnijcie przestawić zegarków, bo dobra informacja jest taka, że śpimy godzinę dłużej. A dzisiaj życzę Wam miłego dnia, no i oczywiście udanego i spokojnego weekendu. Serdecznie pozdrawiam.